Trener Marek Wasiluk po meczu Jagiellonia Zagłębie. Wygrana 3-2. Trochę męczarni było.
Tak, na własne życzenie, bo pierwsza połowa w naszym wykonaniu nie taka, jakbym oczekiwał, tak jak zawsze chwalę, tak dzisiaj muszę powiedzieć, że nie byliśmy kompletnie drużyną, która dominowała w pierwszej połowie. Były ku temu absolutnie warunki, co nie zmienia faktu, że mieliśmy niezłe sytuacje, żeby wyjść na prowadzenie, natomiast w ostatniej minucie pierwszej połowy dostaliśmy bramkę i dostaliśmy ją bardzo zasłużenie, bo nie zasługiwaliśmy w tym meczu w pierwszej połowie chociażby na to, żeby nawet mieć remis. No, trochę muszę przyznać, że dzisiaj był zjazd delikatny z naszej strony i to nie ma co ukrywać, ten mecz nie był wielki w naszym wykonaniu, natomiast po raz kolejny chłopcy po wyjściu na drugą połowę udowodnili, że mają wspaniały charakter i serce do sportu, bo nawet w meczach, w których nie idzie, jeżeli potrafią odrabiać dwa razy porażkę, którą mieli na dany moment, to bardzo dobrze o nich świadczy. Koniec końców zdobyliśmy 3 punkty, natomiast z tego meczu na pewno będzie bardzo dużo takich wniosków, z których musimy szybko się uporać, wyciągnąć jakieś konstruktywne rzeczy i trzymać tą koncentrację, którą od początku sezonu sobie narzuciliśmy, żeby sobie nie pozwalać na takie połowy jak ta pierwsza w naszym wykonaniu.
O dwie osoby, o dwóch piłkarzy personalnie chciałem zapytać. Po pierwsze, dzisiaj zmiana w bramce. Damian Andrzejkiewicz, jeśli się nie mylę, to chyba jego debiut w CLJ do lat 19, a druga to kapitan Kuba Burkowski, który z kontuzją opuszczał boisko pod koniec meczu. O Damiana, co spowodowało zmianę w bramce, a o Kubę, czy to jest jakiś poważniejszy uraz, czy tylko coś, co w tym momencie wykluczało go z dalszej gry?
Jeśli chodzi o Damiana, tak samo o wszystkich chłopców, którzy trenują, każdy od początku, od 17 lipca, jak zaczęliśmy treningi, daje się wszystko. Dzisiaj przyszedł na niego czas. Miłosz wyjeżdża na kadrę, będzie tam miał kilka meczów, więc zdecydowaliśmy, że on dzisiaj po prostu odpocznie. Damian się wprowadził do gry, musi też łapać minuty, musi łapać doświadczenie każdy z tych zawodników. Dzisiaj jedni też weszli w pierwszym składzie, zostali potem zmienieni. To nie zmienia faktu, że bardzo doceniam pracę, jaką wykonują i muszą do swojej kariery, którą chcą budować, dokładać małe cegiełki krok po kroku. Jeśli chodzi o Kubę Burkowskiego, to jest na pewno rzecz do sprawdzenia. Być może jest tam jakieś naciągnięcie mięśnia, to ciężko powiedzieć tak naprawdę teraz. Będzie na pewno przebadany. Jest to też dobry duch zespołu, gość, który nadaje charakter tej drużynie, więc bardzo bym chciał, żeby był gotowy do kolejnego meczu.
Mówiłem w trakcie transmisji po zmianie stron, jak szybko doprowadzili Jagiellończycy do wyrównania, że coś musiało się zadziać w przerwie w szatni. Oczywiście nie namawiam do zdradzania tajemnic, ale na pewno nie było zimno, wręcz przeciwnie, było gorąco w szatni w przerwie.
Pomidor tym razem. Jak się zawsze rozgaduję tym razem, niech będzie pomidor, dobra?
Nie ma problemu. I na sam koniec, trenerze, przed wami kolejne spotkania. Takie mecze jak ten, czyli można chyba je zaklasyfikować jako mecze do przepchnięcia, też dodają wiary drużynie. Tak jak trener mówi, mecze, w których nie do końca idzie, ale są 3 punkty, potrafią nadać drużynie wyższych jeszcze morali.
Z pewnością tak, natomiast to nie jest to, czego oczekujemy od strony naszych zawodników pod kątem kreacji gry, pod kątem rozumienia gry, pod kątem tego, co się działo, jeśli chodzi o pierwszą połowę. I to też wynik oczywiście jest ok, bo wywalczyliśmy go i wyciągnęliśmy go, natomiast nie jest to dla mnie ostateczny wyznacznik tego, że było dzisiaj dobrze. Dzisiaj nie było dobrze, jeśli chodzi o granie, natomiast za ich charakter i podejście absolutnie brawa. Zwycięstwo oczywiście buduje mentalność, ale nie możemy tracić czujności wszyscy, że dobrze weszliśmy w sezon i w pewnym momencie możemy z tego spuścić. Absolutnie tego nie będę akceptował i na to nie będę pozwalał.